Siema. Dzisiaj taki filmik niecodzienny, ponieważ pokażę wam, jaka jest sytuacja w ligach, kto może awansować do pierwszej lig plus Ekstraklasy, plus co tam u takich znanych y, klubów słychać w tej drugiej ligach. I zacznijmy od Bundesligi drugiej. Y, tak, w tym momencie y, dwa drużyny mają czterdzieści pięć punktów. Pierwsze i drugie to są tak Bochum i Holstein Kiel. Y, w tym drugim klubie w Kiel gra Kierskow, który kiedyś grał w Pieście. Oprócz tego jest jeszcze Greuther Fürth, oni są trzeci, mają czterdzieści trzy punkty, a czwarty jest H S V i ma punktów trzydzieści dwa. Teoretycznie K S C to jest klub Karlsruher S C, oni mają punktów trzydzieści dziewięć, też myślę, że mogą ich dogonić, aczkolwiek raczej bym stawiał na te cztery pierwsze kluby. A z takich bardziej znanych marek, które już kiedyś widzieliśmy, to tak Fortuna Dawida Kownackiego jest siódma, pod nim jest Hannover dziewięćdziesiąt sześć, Nürnberg, który osiemnaście dziewiętnaście był w Niemczech z niemieckiej, ma dwadzieścia siedem po tej trzynaście i raczej się spokojnie utrzymają. A Darmstadt jest czternasty i też się raczej utrzymają, także to była druga Bundesliga. A i mamy e, Ligue dwa i pierwszy jest Troyes, Troyes, e, punktów pięćdziesiąt pięć. Mm. Pod nimi są dwa kluby, które też myślę, że mogą awansować. Clermont and i Toulouse. Toulouse. E, czwarty teoretycznie jest Grenoble Foot trzydzieści osiem. E, ma czterdzieści dziewięć, ale wydaje mi się, że któryś z tej trójki, Troyes, Clermont i Toulouse, awansuje. Z innych znanych y, mordek, które pamiętamy, to tak, Caen jest dziewiąte, Amiens jest dwunaste, Guingamp jest siedemnaste. I to są chyba jedyne takie kluby, które są bardziej znane, jeżeli chodzi o Francję. Wiadomo, jest jeszcze Le Havre, w którym się wychowywał między innymi Riyad Mahrez. Jest Paris F C, w którym chyba nie, nie grał tam Vincent, grał tam Vincent Koziello kiedyś. Jest Ajaccio, jest Auxerre. No, tak wygląda sytuacja w Ligue dwa. W Segunda Division to jest tak, pierwsza jest Mallorca, drugi jest Espanyol, trzecia Almeria. Espanyol, Mallorca ma pięćdziesiąt siedem punktów. Drugi jest rywal Barcelony z Lomnicy, czyli Espanyol pięćdziesiąt trzy i ostatnia jest Almeria z tych, co mogą awansować. Myślę, że awansują. Czwarty jest Leganes sześćdziesiąt dziewięć, ale oni raczej odpadają.
Z takich innych klubów to tak, Cartagena, w której kiedyś grał, już tam nie gra. E, e, Marcin Bułka jest siedemnasta. U D Logroñés, to tutaj chyba gra ten e, Mateusz Bogusz, tak? Oni są e, w tym momencie szesnaści. E, takie kluby jak Malaga czy Palm-, Las Palmas, które znamy z dawnych lat z e, La Ligi, są czternaste i trzynaste. Girona jest ósma, Rayo jest szóste. No, raczej nic ciekawego. E, e, w przypadku Serie B, tutaj tak, pierwszy jest Empoli, czterdzieści sześć punktów. E, kolejny jest E C Monza, czyli klub Berlusconiego nowy. E, I trzecia jest Wenecja, czterdzieści dwa, ale tyle samo byłych ma Salernitana. I tutaj będzie chyba, myślę, że walka do końca Salernitana czy Wenecja. Ja stawiam na Salernitanę, bo tam gra Dziczek, Jaroszyński i Bo-, y, Kupisz, więc ale oczywiście oglądać Polaków. E, z innych ciekawych klubów, które były kiedyś, to tak, e, Pescara jest dziewiętnaste i nie, nie spadną czasem, chyba spadną. Brescia jest szesnasta, co jest bardzo słabym wynikiem. E, Frosinone jest jedenaste, Spal jest ósme, siódme jest Chievo, szóste jest Lecce i to w sumie tyle. W Championship tu jest ciekawie. siedemdziesiąt punktów ma pierwszy Norwich z Płachetów w składzie, więc myślę, że oni mogą awansować. Drugie jest Brentford, który myślę, że w końcu awansuje i trzymał za nich kciuki, żeby w końcu awansowali, bo powinni. Trzeci jest Watford. Na nim jest Swansea, to jest punkt różnicy, aczkolwiek stwierdzam, że jednak klub szerszy nie awansuje. Nie jest Reading, bo później z takich mordek, które kiedyś oglądaliśmy z Premier League, to jest Bournemouth. Jest, pod nim jest Barnsley, w którym gra Michał Helik. Później jest Cardiff, które w którymś sezonie było w Premier League. Dziesiąty jest Stoke, dziewiąty jest Middlesbrough. Na miejscu osiemnastym dopiero jest Derby County z Jóźwiakiem i Krystianem Bielikiem. I w sumie tyle. Ostatnie jest Wycombe Wanderers, Sheffield Wednesday i, i Rotherham United. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o to. I pierwszej lidze, czyli ci, co awansują do Ekstraklasy, to tak. Na pierwszym miejscu jest Nieciecza, czterdzieści trzy punkty. Później jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ e, Radomiak ma trzydzieści jeden, jest na miejscu szóstym. Arka trzydzieści dwa jest na punkcie piątym, trzydzieści trzy G K S Tychy trzydzieści trzy. I L K S Łódź, Górnik Łęczna ma po trzydzieści pięć punktów, drugie i trzecie miejsce.
Ze starszych to Widzew jest dziewiąty, Korona jest dwunasta, Sandecja czternasta, Bełchatów szesnasty. Ale to jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ aż sześć zespołów może awans, ma szansę na awans. Teoretycznie jeszcze jest Miedź Legnica, aczkolwiek na nich nie liczę. Myślę, że od szóstego do pierwszego awansują. Myślę, że pierwsza raczej będzie Nieciecza, L K S i powiedzmy, że Arka awansują. W sensie nie wiem w sumie jak, jak to teraz wygląda, bo to jest tak, że w tym momencie awansuje jeden, spada jeden klub i nie wiem, jak to będzie z awansami, ale zobaczymy, jak to będzie. Ciekawie. I to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za wysłuchanie. Elo.